Przedstawione w filmie doświadczenia wymagają zachowania środków ostrożności i wiedzy. Mogą je wykonać jedynie osoby dorosłe.
Chemia jest intrygująca, jak i inspirująca. Zapraszam na kolejną część filmu z cyklu Magiczna chemia.
Jak doszło do odbarwienia roztworu, wyjaśnię później, a teraz czas na pierwsze doświadczenie, w którym pokażę różnicę między spalaniem w powietrzu a w czystym tlenie. Przypomnę tylko, że powietrze składa się z 21% tlenu, 78% azotu oraz w marginalnym stopniu z gazów szlachetnych i dwutlenku węgla. Należy przy tym pamiętać, że tylko tlen podtrzymuje spalanie. Czysty tlen możemy otrzymać poprzez termiczny rozkład manganianu 7 potasu, który znajduje się w kolbie stożkowej. W wyniku rozkładu manganianu 7 potasu otrzymujemy manganian 6 potasu, tlenek manganu 4, oba te związki są ciałami stałymi, oraz tlen, którego pęcherzyki możemy zaobserwować w odwróconej kolbie stożkowej. Tlen wypiera wodę z kolby, którą po całkowitym wypełnieniu zatkam korkiem. Do spalania użyję fosforu czerwonego, który jest m.in. stosowany do produkcji zapałek. Teraz możecie zobaczyć, jak fosfor spala się w powietrzu i dla porównania zobaczmy spalanie w samym tlenie. Jak widzicie, płomień jest dużo jaśniejszy, a spalanie intensywniejsze. W drugim doświadczeniu pokażę, jak w wodzie spala się wstążka magnezowa. Magnez jest aktywnym metalem, który spala się bardzo jasnym płomieniem. Spalanie przebiega na tyle intensywnie, że nawet po zanurzeniu w wodzie magnez jest w stanie przez chwilę płonąć. Wynika to z jego dużej aktywności i tego, że jest w stanie pobrać z wody tlen potrzebny do spalania. Zobaczmy jeszcze raz tę reakcję w nieco zwolnionym tempie.
Do tego doświadczenia wykorzystam roztwór skrobi, kwasu octowego i perhydrolu oraz roztwór kwasu askorbinowego, czyli witaminy C. Skrobia i kwas askorbinowy mają postać białego proszku, natomiast kwas octowy i perhydrol to bezbarwne ciecze. Teraz do pierwszego roztworu kropię jodynę. Roztwór zabarwia się na ciemny kolor, co wynika z połączenia skrobi i jodyny. Następnie wlewam to do roztworu kwasu askorbinowego i jak możecie zauważyć, ciemna barwa znika. Stało się tak, ponieważ kwas askorbinowy blokuje połączenie jodyny i skrobi, a to, jak już wspomniałem, właśnie ich połączenie daje ciemną barwę. Jednak kwas askorbinowy zużywa się w tej reakcji i kiedy już go zabraknie, ciemna barwa roztworu powróci. Pokażę Wam teraz fragment filmu Magiczna Chemia 2, w którym mogliśmy zaobserwować moment, kiedy kwas askorbinowy zużył się i ponownie pojawiła się ciemna barwa roztworu. Jak widzicie, stało się to nagle i nie były to żadne sztuczki filmowe. Dodam jeszcze, że im więcej wsypiemy kwasu askorbinowego, tym dłużej będzie on się zużywać i tym dłużej będziemy czekać na ponowne pojawienie się ciemnego koloru. W kolejnym doświadczeniu chciałem pokazać, w jaki sposób spala się żelazo w proszku oraz magnez w proszku. Zacznijmy od żelaza. Podczas spalania żelaza możemy zaobserwować żółte iskry. Żelazo w proszku jest m.in. wykorzystywane w produkcji sztucznych ogni. Teraz widzicie magnez, który spala się dużo jaśniej. Magnez w proszku jest m.in. stosowany do produkcji zimnych ogni. W filmie Odlotowa chemia wykorzystałem mieszaninę żelaza w proszku, magnezu w proszku i nadmanganianu potasu. Iskry, które widzimy, pochodzą właśnie od żelaza i magnezu.
Na koniec wytłumaczę, w jaki sposób doszło do odbarwienia roztworu, który pokazałem we wstępie. W tym celu cofnijmy się do pierwszej części filmu z cyklu Magiczna chemia. Na początku do wody kropię fenoloftaleinę, jest to wskaźnik barwiący się na malinowy kolor w roztworach o odczynie zasadowym. Jednak w tym momencie mamy do czynienia z odczynem obojętnym i nie widać żadnej zmiany. Teraz wrzucam kawałek sodu, który jest aktywnym metalem. Sód reaguje z wodą i wytwarza się wodorotlenek sodu. Odczyn zmienia się z obojętnego na zasadowy i towarzyszy temu zmiana koloru roztworu. Następnie wrzucam suchy lód, czyli zestalony dwutlenek węgla. Dwutlenek węgla reaguje z wodą i wytwarza się kwas węglowy. Kwas węglowy powoduje zmianę odczynu z zasadowego na obojętny i tym samym odbarwienie się roztworu. Jest to reakcja zobojętniania. Ja we wstępie zamiast suchego lodu użyłem kryształów kwasu cytrynowego, które leżały na dnie kolby. Kiedy zacząłem nią poruszać, to kwas zaczął rozpuszczać się i doszło do zmiany odczynu zasadowego na obojętny, co doprowadziło do odbarwienia.
Mam nadzieję, że doświadczenia Wam się podobały. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia następnym razem.